Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie w naszym małym cyklu na temat radzenia sobie z problemami pracowników, jeśli chodzi o instytucje, pomoc instytucjonalną. Drodzy Państwo, wyobraźmy sobie taką sytuację. Z powodu koronawirusa czy każdego innego pracodawca nie dotrzymuje warunków umowy. Co zrobić, gdzie się zwrócić? Pytacie nas o to bardzo często. Drodzy Państwo, po pierwsze możecie zwrócić się do Fundacji Ukraina. To jest taka podstawowa organizacja, w której ja też pracuję, która może Państwu pomóc, jeśli chodzi o jakikolwiek problem z pracodawcą, problem z niedotrzymaniem warunków umowy, czy też warunkami umowy, które nie są zgodne z polskim prawem. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do kontaktu z nami. Link do naszej strony na pewno będzie w opisie. W tym okresie akurat nie przyjmujemy osób bezpośrednio, natomiast zapraszam do kontaktu drogą mailową, na Messengerze, na Facebooku, czy także drogą telefoniczną. Drugą instytucją, gdzie możecie się Państwo zwrócić, jest Państwowa Inspekcja Pracy. Co to jest za organizacja? To jest instytucja rządowa powołana specjalnie do tego, żeby chronić prawa pracowników, a także dbać o przestrzeganie bezpieczeństwa i higieny pracy. Dotyczy to nie tylko pracowników, ale także osób zatrudnionych na podstawie umowy zlecenie, umowy o dzieło czy każdej innej umowy cywilnoprawnej. Można się do nich zwrócić, powiedzieć o swoich wątpliwościach, o też ewentualnym złamaniu prawa pracowniczego, więc zapraszam Państwa bardzo serdecznie do kontaktu z nimi. W jaki sposób się z nimi skontaktować? Mogą Państwo to zrobić poprzez ich stronę internetową lub poprzez ich infolinię. Infolinia jest dwujęzyczna, polskojęzyczna i ukraińskojęzyczna, więc spora grupa pracowników będzie miała do dyspozycji możliwość zawiadomienia w swoim języku. Dlatego link pozostawiamy w opisie. Proszę korzystać z tej instytucji. Trzecia instytucja, gdzie mogą się Państwo zwrócić po pomoc, to jest infolinia Okręgowej Izby Radców Prawnych we Wrocławiu.
Kim są radcowie prawni? Radcowie prawni obok adwokatów są profesjonalnymi pełnomocnikami sądowymi i pozasądowymi. I z danego obszaru radcowie prawni zrzeszają się w izbach. I to jest ich organizacja samorządowa. I Okręgowa Izba Radców Prawnych we Wrocławiu uruchomiła infolinię, dokładnie to są 4 linie telefoniczne do kontaktu w razie problemów z prawem pracy, z prawem cywilnym czy z prawem rodzinnym. Mogą się tam Państwo dodzwonić, skontaktować w języku polskim, natomiast otrzymają tam Państwo pełne porady, wskazówki profesjonalne na temat tego, co zrobić dalej, co można zrobić w sytuacjach trudnych. Zachęcam Państwa do tego. Tak jak mówię, wszystkie linki będą w opisie pod filmem. To akurat na dzisiaj już koniec. Ja zachęcam Państwa do pozostawienia subskrypcji, do też kliknięcia w dzwoneczek, żeby wszystkie nowe powiadomienia do Państwa docierały, a także do obserwowania naszego kanału na Facebooku. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.